Z nadzieją czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Serce, śpiewaj Bogu pieśń, pełną dziękczynienia. Duszo, chwalę Pana wszelkiego stworzenia. Za dary Twych ojcowskich rąk i ogrom niezgłębiony. Panie Boże, Królu nasz, bądź nam pochwalony za jubilatem życia dar u Twoich stóp złożony. Panie Boże, Królu nasz, bądź nam pochwalony. W zwoju księgi jest o mnie napisane. Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże. A Twoje prawo mieszka w moim sercu. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich. O czym Ty wiesz, Panie?
Wszechmogący Boże, najlepszy Ojcze, dziękuję Ci za tę szczególną łaskę, że mnie niegodną powołałeś do zgromadzenia służebnic Najświętszego Serca Jezusowego, abym w nim żyjąc dążyła do doskonałej miłości przez naśladowanie Twojego Syna Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Mistrza.
Dziękuję za wszystkie łaski, jakich nieustannie mi udzielałeś. Z pokorą i żalem wyznaję, że nie zawsze byłam wierna Twojej łasce i złożonym ślubom. Dlatego proszę o przebaczenie i oczekuję Twojego miłosierdzia. Pragnąc ożywić moją gorliwość w Twojej służbie i oddanie się Tobie, ponawiam moje śluby, jakie złożyłam przez dwudziestu pięciu lat. Na większą chwałę Najświętszego Serca Jezusowego, ja, siostra Jadwiga,
Honorata, Dolorosa, Tomasza,
Antonilla, Laurenta, pragnąc coraz wierniej wstępować w ślady Chrystusa, ponawiam śluby życia w czystości, ubóstwie i posłuszeństwie, według Konstytucji Zgromadzenia Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego. Pragnę przez to na nowo, coraz pełniej oddać się na służbę Bogu i Kościołowi w naszej rodzinie zakonnej, abym wspierana łaską Ducha Świętego i macierzyńską opieką Niepokalanej Dziewicy Maryi oraz wstawiennictwem świętego Franciszka z Asyżu i świętego Ojca Józefa Sebastiana osiągnęła doskonałą miłość i uczestniczyła w zbawczej misji Chrystusa.
Wszechmogący miłosierny Boże, wspomagaj nieustannie te służebnice, które wybrałeś na oblubienicę Twojego Syna, aby wiernie i gorliwie wypełniały złożone śluby, a przez to przyniosły obfity owoc swojego życia dla większej Twojej chwały i zbawienia dusz. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.